Czekaj, czy teraz jest dobry, czy nie jest dobry? Tak, dwieście pingu, no, no git lepszy niż wcześniej, widzowie, na pewno. Tylko żeby proszę, żeby taki, taki, taki został. Yy, widzowie. Zaraz będzie płakanie na streamie, widzowie. Tysiąc pingu, kur. Heniek. No pro. Ale dobra, widzowie, nie ruszamy się. Przed chwilą był wyśmienity, miałem zero pingów. I jak zrobiłem tą przerwę. Nie, no jeszcze się ruszyć nie mogę. I jeśli to przez O B S-a kocham, no tu. Jak zaraz mnie na sprawdzenie wezmę, na sprawdza, na sprawdzę, jak mnie na sprawdzie. Dobra, jest stream. Um, um. Czy ja jakieś DDoSy dostajesz, co? Ja już nie wiem. Widzowie, co ktoś to widzi. Może jutro. Może widzowie, jutro zrobię streamka. Na razie żadny widzowie internet wybucha. A jakby ktoś pytał z powtórki live'a, skąd mam te itemy, to pijem anarchiczny klucz. No. Nie, no dobra. To wszystko to jest jakaś magia, przysięgam. To jest magia. Y, y, Przed odpaleniem streama zero, y, zero pingu. Po odpaleniem streama sześć tysięcy pingu.
Ktoś mi jest w stanie to wytłumaczyć? Wait, what? No s- tak pięknie było. Hmm, tak wyśmienicie. Przepięknie. Nie mogło, nie mogło. No to ja się nawet ruszyć nie mogę, no. O! Nie, dobra, coś to, to się teraz, to, to nie, to, tak- to tak nie może być. Wykrakałem, widzowie. Ale lagi. Wiem, że są lagi, ale ja, ja nic na to nie poradzę. Przed włączeniem O B S-a. Przed włączeniem O B S-a miałem mm, zero pingu. Po włączeniu O B S-a mam właśnie tyle. Więc no. Siema Bartosz. Wiem. Wiem, że są lagi. O Jezus, nie wiem, dlaczego takie lagi są. O B S-a. No daj mi C K otworzyć. Przed y, włączeniem O B S-a miałem mm, zero F P S-ów, po włączeniu O B S-a mam właśnie tyle. Ty. Jak mam name protect. Ej, to mi, to mi rangi nie widać. Kit. No ale dlaczego wsz- wszystko tak płynnie chodzi? No za pięćdziesiąt minut dopiero. Chcesz dołączyć na serwer? Mogę. Mogę dołączyć. Tylko jaka wersja? Dobra. Chyba widzowie na dzisiaj kończymy streamka. Może jutro będzie streamek. Albo nie, czekajcie widzowie.
Napisz I P, dobra, ale to jest chyba widzowie, koniec, chyba nie dobra, mi to widzowie tak boli. Patrz. Patrz! Nie no, widzowie, mi się mieczem. Chłopaki, no to widzicie? No chłopaki, no! Mhm. I wyło- wyłączę streama i zero, zero pingu. Dobra, widzowie, budujemy domek na spawnie, widzowie anarchii. Albo budujemy ścianę, widzowie. Kur... Albo niszczymy spawna, widzowie anarchii. Żartuję. Mm. Ale widzowie, pięć osób na streamku. Ale takie lagi, ja to muszę jakoś naprawić. Jutro albo dzisiaj, no. Jest. To może będzie jakiś streamek. Mm. Wiem. Kur... Napisz I P, to wejdę po streamie. No tak, to życie się nie da, no. No szkur. Napisz I P. O Jezus. Mm. No to będę musiał jakoś naprawić, bo to, bo to nie moja wina nawet. Pewnie. Bo ja internet mam bardzo dobry bez streama. Wręcz wyśmienity, a to, co, to, co teraz jest, widzowie, to jest jakieś, nie wiem. Dobra. Ja, jak on powie, żebym ja wyszedł, to za linię albo coś mu to... Nie, jak on powie... Wysłałem, ale nie wiem czy... Nie, a, bo jest blokada. Mm. Mm. Patrz, jeżeli to jest Aternos. Nie, jeżeli to Aternos jest, to napisz N P Orix kropka Atern.
Kropka Ternos. Kurde no. Ternos. Nie. On. Ternos. Kropka mi. To jest przykład jakby co. Bo nie można reklamować się z tej, bo, bo mam takie coś.
Z Lidlem zakup ceny trwa. Już dziś z kuponem Lidl Plus. Wszystkie wędliny w pięćdziesiąt gramów.
Reklamować się można.
pięćdziesiąt procent taniej przy zakupie trzech opakowań. I tylko w poniedziałek masło łowickie osiemdziesiąt dwa procent. pięćdziesiąt procent taniej przy zakupie trzech. Szczegóły dostępne w aplikacji Lidl Plus.
Daj mi jaka otworzy.
To się opłaca.
Zerem jakby na końcu sobie ten daj. Albo mi na Discorda napisz. Discord. ScorixGG. Dobra, może mnie na Discorda dodaj po streamku się. No kur... No, hej! Full tego, jakiego full boxa? Zabudowuję siebie. No, kupiłem sobie drzwi, pa, pakiet drzwi, pa. No, ty! Nie no. A!